Jesteśmy w odwiedzinach u niemieckich znajomych i nagle gospodarz, powiedzmy Andreas, wstaje od stołu i ogłasza.
Wir müssen lüften.
Dla nas Polaków wietrzenie to, no jakby nie patrzeć, prosta sprawa. Otwierasz okno, zamykasz potem je, no i koniec filozofii. Ale nie w Niemczech, bo nawet wietrzenie musi być zoptymalizowane, skoordynowane. Podstawa to Stoßlüften. Wietrzenie uderzeniowe, szokowe, oznacza otwarcie wszystkich okien w pomieszczeniu na 5-10 minut kilka razy dziennie, niezależnie od pogody. Ale jest też Querlüften. To już, powiem tak, wyższa szkoła jazdy. Otwierasz okna po przeciwnych stronach mieszkania, tworząc celowy, potężny przeciąg. Ale uwaga, jest też grzech śmiertelny. Naprawdę grzech śmiertelny. Wróg publiczny numer 1 nazywa się Kippen. To uchylenie okna na dłużej.